Dzień dobry, dzień dobry. My już jesteśmy, a czy wy jesteście? Dajcie znać na czacie, czy nas widać, czy nas słychać, czy jesteście razem z nami, bo zapisała się na nasze dzisiejsze H R Hacki rekordowa liczba ponad dwustu osób, także bardzo dziękujemy za zaufanie. Ja nazywam się Maja Gojtowska i na zaproszenie Symmetricala prowadzę pierwszy sezon H R Hacków, czyli naszych krótkich, pigułkowych rozmów o tym, co może Wam pomóc w Waszej codziennej pracy. Także dajcie znać, czy jesteście, skąd piszecie, jak u Was pogodowo, bo w Warszawie tak trochę, trochę, trochę śnieg, trochę deszcz, trochę wszystko naraz. A moją gościną dzisiaj jest Karolina Sokołowska. Cześć Karolina, dzień dobry.
Cześć, cześć Maju i dziękuję Ci, że mnie zaprosiłaś tutaj, bardzo się cieszę.
Ja bardzo dziękuję, że przyjęłaś nasze zaproszenie. Ja już zapowiadałam Cię w, dwa tygodnie temu, w zeszłym, tak, ostatnim odcinku.
Byłam, słyszałam. <laughs>
Tak, i tak się złożyło śmiesznie, że w ostatnim odcinku była z nami Michasia z Panów Programistów i Ty też jesteś już teraz z Panów Programistów.
Mhm.
Jak Cię zapraszałam, to jeszcze, jeszcze nie byłaś, ale Ty dzisiaj nie jesteś w roli, którą pełnisz w Panach Programistach, a jesteś tam.
Tak, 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 tak. Mhm. People and Culture Partner.
Okej, czyli my dzisiaj nie o, o tym, jak to być partnerem ludzi w organizacji, ale my dzisiaj będziemy mówić o inteligencji emocjonalnej, o temacie, który, który myślę, że w najbliższym czasie będzie zyskiwał coraz bardziej na znaczeniu w biznesie.
Zgadza się.
Ja ostatnio byłam na bardzo ciekawym wykładzie profesora Macieja Błaszaka z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, który opowiadał bardzo szeroko o tym, jak działa mózg, ale na koniec zostawił nas podczas tego, tego wykładu z taką myślą, że generalnie przyszłość biznesu myśli jak kobieta, ponieważ uważa się, że to kobiety lepiej potrafią odczytywać emocje i lepiej umieją w emocje i lepiej dekodują te emocje, nastroje drugiej osoby. Zgadzasz się z tym, czy rzeczywiście biznes po-, powinien myśleć jak kobieta albo po prostu trochę bardziej emocjonalnie?
Um, to jest y, trudne pytanie, powiem Ci dlaczego, bo nie mam takiej um, chyba odwagi, żeby podważać tezę profesora, który się w tym specjalizuje i dam e, się pokroić, że przebadał, żeby tą tezę wygłosić, to pewnie może ją poprzeć wieloma badaniami, więc na pewno nie miałabym e, takiej pychy w sobie, żeby to podważać, aczkolwiek z takiej mojej perspektywy, no to mogę się zgodzić, bo Według mojej wiedzy to też jest tak, że w testach inteligencji emocjonalnej generalnie kobiety mają wyniki trochę wyższe.
<laughs>
To nie jest duża różnica, ale właśnie widać, że są delikatne różnice na plus właśnie dla kobiet.
No dobra, a po co biznesowi jest zainteresowanie inteligencją emocjonalną? Dlaczego zarządy mają zgadzać się na to, aby iść w ten obszar, testować po pierwsze swoich pracowników w tym obszarze, a po drugie no, rozwijać tą inteligencję emocjonalną swoich pracowników?
Mhm. Ja mogę tutaj przytoczyć takie dwie kwestie. Pierwsza to w zasadzie jest taka teza postawiona w książce, którą właśnie czytam. To jest książka Gdy regułą jest brak reguł, na pewno ją znasz, napisana przez C E O Netflixa. No i tam właśnie on tłumaczy, że w Netflixie menadżerowie poświęcają niesamowicie dużo czasu i uwagi na to, żeby ludzie w ich zespołach potrafili przekazywać i przyjmować feedback. To jest jakby jeden z ich priorytetów jako liderów. No i teraz tak, dlaczego oni muszą tak dużo czasu na to poświęcać? No bo wszyscy wiemy, że to jest trudne. A jest trudne dlatego, że człowiek, który ma udzielić feedback, się boi. Boi się, jaka będzie reakcja. Człowiek, który dostaje feedback, często reaguje złością, tak? Człowiek, który dał ten feedback, się wtedy frustruje, nie? Czyli mamy jakby tutaj po prostu cały pakiet tych negatywnych emocji um, i inteligencja emocjonalna robi to, że my sobie z nimi łatwiej potrafimy poradzić, nie? Czyli to, co stajo, stało się kiedyś, było kiedyś takim dużym wyzwaniem, nagle nim nie jest. Czyli jesteśmy w tym bardziej skuteczni. Um, I to jest jakby pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest czas. I ja tutaj, ponieważ prosiłaś mnie, żebym przygotowała materiały jako polecajki, to ja mam tutaj taką kupkę z materiałami, więc ja nawet przeczytam, bo ja tego bym tak dobrze nie zacytowała. Um, były robione badania, gdzie pracowały dwie grupy osób. I w jednej z tych grup właśnie było widać, że jest deficyt inteligencji emocjonalnej, a w drugiej były osoby, które się komunikowały ze sobą na bardzo wysokim poziomie. No i przeczytam teraz. Wniosek płynący z tego badania jest taki, że poziom inteligencji emocjonalnej zespołu ma niewielkie znaczenie, dopóty, dopóki nie mają też znaczenia tygodnie straconej wydajności i setki zmarnowanych godzin roboczych. To jest, myślę, odpowiedź na to pytanie, bo inteligencja emocjonalna po prostu usprawnia naszą komunikację. My się szybciej dogadujemy, my szybciej działamy, my szybciej jesteśmy zespołem, jesteśmy bardziej efektywni i dlatego warto.
No właśnie, czyli jeżeli, jeżeli nasi słuchacze mają taką refleksję, że w ich firmach problemem jest komunikacja, my często mówimy, że to jest komunikacja wewnętrzna, tak, że problemem jest komunikacja wewnętrzna, która nie istnieje, no to z jednej strony warto się przyjrzeć narzędziom komunikacji wewnętrznej, ale z drugiej może warto się przyjrzeć naszym umiejętnościom komunikacyjnym, które mają bezpośredni związek z naszą inteligencją emocjonalną, tak?
Mhm. Tak, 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 dokładnie. Ja też właśnie miałam taką myśl jakiś czas temu, przypominając sobie, czytając ponownie książkę Porozumienie bez przemocy, Że za pierwszym razem to mi się wydawało wszystko takie kwadratowe, trudne, niezręczne, w ogóle próba zastosowania w praktyce tego w, w pracy to była jakaś karykatura. A jak ją czytałam ponownie, już po tym, jak zaczęłam się bardziej profesjonalnie zajmować inteligencją emocjonalną, to nagle do mnie dotarło, że to jest wszystko strasznie proste. Jeżeli się zejdzie poziom niżej, czyli się właśnie zejdzie do poziomu rozumienia emocji, rozumienia potrzeb, rozumienia wartości, bo de facto rozwijanie inteligencji emocjonalnej to jest właśnie rozwijanie tego rozumienia na przykład, między innymi. Nagle się okazało, że to jest takie proste i można po prostu o tak zacząć tego używać, tak.
Wszystko załatwić. E, no to Sylwia Zabielska, pozdrawiamy serdecznie, zawsze mówi, że warto mądrze się komunikować, bo to po prostu wychodzi szybciej, tak? Ona zajmuje się komunikacją od lenistwa, bo po prostu w ten sposób łatwiej i szybciej jest się w stanie dogadać z, z drugim człowiekiem.
Mhm.
No dobra, a gdybyśmy miały ukuć taką definicję inteligencji emocjonalnej, to co to, co to jest? Jak, jakbyś to ubrała w słowa?
Mhm. Dobrze, to nie jest taka prosta definicja, bo ona jest wieloczłonowa. Generalnie inteligencja emocjonalna to jest zestaw czterech kompetencji. Mamy tam kompetencję związaną z zauważaniem, czyli taką percepcją emocji, ale tam też się mieści wyrażanie emocji. Druga rzecz to jest rozumienie emocji. Trzecia to jest integrowanie emocji z myśleniem i czwarta to jest zarządzanie emocjami. Nie? Czyli mamy cztery kompetencje wchodzące w zestaw inteligencji emocjonalnej, ale tak naprawdę można to jeszcze bardziej rozczłonkować, bo zupełnie inaczej działamy, jak odnosimy to do siebie, czyli na przykład ja zauważam własne emocje i to jest inny zestaw kompetencji niż to, że ja będę zauważała cudze emocje. Czyli tak naprawdę mamy osiem tych klocków.
Okej. No dobra. A powiedz, jak bada się inteligencję emocjonalną?
Mhm. Są testy, które do tego służą. Tak naprawdę są testy i kwestionariusze, ale tutaj też chętnie zwrócę uwagę na to, że tych kwestionariuszy to raczej się nie poleca, dlatego że kwestionariusz polega na tym, że my dokonujemy samooceny.
Mhm.
Czyli ktoś by mnie zapytał, ej, jaki masz poziom inteligencji emocjonalnej? Ja powiem, no ba, wysoki. Nie? A ja zrobiłam test inteligencji emocjonalnej i to nie był wysoki poziom w tym teście. I teraz tak, test polega na tym, że są skonstruowane pytania, w których my mamy określić, jakie zachowanie byłoby najlepsze w danej chwili, biorąc pod uwagę to, że tam są właśnie emocje, tak, czyli że co zrobić, żeby poczuć się lepiej, albo na przykład jak uważasz, co ta osoba teraz czuje. No i zaznaczamy odpowiedzi. Oczywiście w tym teście są pytania dotyczące tych czterech komponentów, o których przed chwilą powiedziałam. I dostajemy wynik, w którym Tak naprawdę on nam daje informację, jak my na tle średniej osób w naszej płci i w naszym wieku wypadamy.
No dobra, ale czy sam test, no bo mi się to trochę kojarzy z, z testowaniem na przykład frisowym albo z talentami Gallupa, tak?
Mhm, tak.
Tych testów dzisiaj jest bardzo, bardzo dużo i zakładam, że sam test to dopiero początek.
Tak, dokładnie.
No właśnie, a co, co potem dobrze jest z tym testem zrobić? No bo nie zamykać do szuflady.
E, jasne. Em, powiem tak, jeżeli już przywołałaś tej an-, tą analogię, no to to jest dokładnie to samo. Czyli, em, ja przykładowo jak zrobiłam, e, test Gallupa, a, no to na początku zrobiłam test ten, gdzie było tylko pięć, e, tych korowych talentów. No i przeczytałam, co to są za talenty, stwierdziłam spoko i rzeczywiście nic dalej z tym nie robiłam. Em, nie miałam też czasu, żeby się tym zajmować. E, później natomiast właśnie chciałam więcej popracować nad swoimi talentami i zaczęłam się tym interesować, zaczęłam czytać, zaczęłam gdzieś tam sama sobie narzucać, e, pewne, mm, zachowania, które miały mi pomóc rozwijać te talenty. No i tutaj jest tak samo, jak robisz test inteligencji emocjonalnej, dostajesz diagnozę, ale jeżeli nic z tym nie zrobisz, no to nic się nie wydarzy, a żeby rozwijać inteligencję emocjonalną, trzeba ćwiczyć, tak? Rozpoznawanie emocji. Są różne ćwiczenia, które na przykład ja jako trenerka mogę zaproponować, ale możesz też po prostu sama stwierdzić, okej, oglądam film, a widzę, że ktoś ma jakąś tam minę, a, i jakoś tam coś powiedział, czemu on tak powiedział, co to jest za emocja, co on chciał wyrazić, czy wyraził to dobrze. E, I tak samo właśnie te wszystkie cztery ko-, cztery komponenty, e, możemy rozwijać. No, najłatwiej się to robi rzeczywiście z trenerem, nie? No bo ja mogę kogoś poprowadzić w tym, aczkolwiek to też nie jest tak, że samemu się nie da.
No tak, bo samemu no to jest taka to chyba trochę praca związana z taką świad-, samoświadomością i takim wsłuchiwaniem się w siebie i takim zastanowieniem się, co druga osoba, em, miała na myśli, tak? I czy na pewno chciała mi dopiec, bo może...
E, tak, tak. Ja też, e, myślałam sobie o takim porównaniu, jeżeli chodzi właśnie o to, czym jest test, a czym jest trening. Tu się posłużę takim zupełnie z innej mańki przykładem z życia. Em, jak mój, e, młodszy syn poszedł do szkoły, e, no to tam zaczął grać na klarnecie, jest w szkole muzycznej, no i się szybko okazało, że ma, e, problem, tutaj zaczęła go boleć szczęka. E, no i zauważyliśmy, że ma wady zgryzu. E, no więc poszliśmy do specjalisty. Specjalista właśnie powiedział, co to jest za typ wady zgryzu, no ale wysłał nas też na diagnozę do fizjoterapeuty, bo powiedział, że to może wynikać z jakichś tam ogólnie problemów posturalnych. Byliśmy na diagnozie, dowiedzieliśmy się, że ma nierówne napięcie mięśniowe, pani nam pokazała ćwiczenia.
No i co? No i mój syn nie chciał robić tych ćwiczeń, nie? Nic się nie wydarzyło, musiał dostać aparat ortodontyczny.
Że nie.
E, no i teraz tak, najłatwiej by było, jak my byśmy chodzili co tydzień albo nawet dwa razy w tygodniu i ćwiczyli z tą panią, no nie? To by były najlepsze efekty.
Mhm.
No ale jeżeli ona nam pokaże, jakie robić ćwiczenia, możemy je też robić w domu i osiągać te efekty. Ale bez ćwiczeń nic się nie zmienia.
Mhm. I tak samo jest, tak samo jest z inteligencją emocjonalną. Widzę, że na czacie jest nas coraz więcej. Mamy Bydgoszcz, mamy ekipę z Poznania, mamy Gdańsk i to też mocną ekipę, mocną ekipę z Gdańska. Jeśli macie do Karoliny jakieś pytania dotyczące inteligencji emocjonalnej, wdrażania tego tematu do organizacji, pracy nad inteligencją emocjonalną swoją albo w swoim zespole, to to jest właśnie ten moment, żeby, żeby napisać. Zachęcam Was serdecznie, chętnie, chętnie to, to pytanie przeczytam i zadam, zadam Karolinie. No dobra, Karolina, ale ja mam taką refleksję, okej, no bo to jest taki temat, z którym możemy trochę mierzyć się indywidualnie, czyli ja mogę, ja jako Maja mogę widzieć wartość w tym temacie i sama przeprowadzić sobie tekst, zrobić taką diagnozę i um, zacząć pracować ze sobą, by się lepiej komunikować, no nie tylko w pracy, tak, ale i w pracy, i w domu, z mężem, z dziećmi, z przyjaciółmi, bo inteligencja emocjonalna to nie jest coś takiego, co się tylko w pracy przydaje, to się generalnie przydaje bardzo mocno.
Mhm. Myślę, że nawet przede wszystkim się w życiu przydaje, a w pracy to wiesz, dodatkowo, <laughs> tak.
Przy okazji. Okej, a czy jesteś w stanie wyobrazić sobie taką sytuację, gdzie, a może spotkałaś się z taką sytuacją, gdzie cały zespół pracował razem nad swoją inteligencją emocjonalną, bo mam wrażenie, że to jest, że to jest taki temat, który oczywiście, jeśli jedna osoba w zespole się tym zajmie, wyobrażam sobie, że jeśli na przykład lider się tym zajmie, to oczywiście to będzie miało wpływ na zespół, no bo to jak lider się zachowuje, automatycznie spływa nam na, na, na kolejnych członków, ale widzę też tutaj dużą przestrzeń do no, takiej pracy całego zespołu.
Tak, jak najbardziej i czy to w mojej, czy w innych ofertach osób, które się tym zajmują, znajdziesz właśnie tego typu propozycje, nie? Czyli trening dla całych zespołów. Ja uważam, że to jest niesamowicie wartościowe, bo żeby też Wam powiedzieć, jak mniej więcej taki trening wygląda. Najbardziej skuteczne jest, jeżeli to są krótkie spotkania cykliczne, czyli my nie robimy takiego zrywu, że o, zaraz będziemy siedzieć trzy dni i tłuc inteligencję emocjonalną, um, tylko bardziej rekomendujemy, żeby to były spotkania na przykład godzina raz na tydzień albo raz na dwa tygodnie i powolutku pracujemy nad kolejnymi aspektami inteligencji emocjonalnej. No i teraz oprócz tego, że każda z osób uczestniczących w tym treningu będzie rozwijała te kompetencje, no to to jest niesamowicie integrujące, bo rozmawianie o emocjach to jest tak naprawdę rozmawianie o, o wnętrzu, nie? W sensie my odkrywamy siebie w jakiś sposób, e, stajemy się bardziej otwarci na siebie nawzajem, e, odsłaniamy się. E, no i to jest mega team buildingowe, e, więc tak naprawdę załatwiamy jednocześnie ten trening i jeszcze budujemy zespół.
No ja bym wręcz powiedziała, że to też wspiera budowę takiego poczucia bezpieczeństwa psychologicznego. No bo jeśli ja pracuję w zespole, w którym mogę powiedzieć o moich emocjach i nie będę wyśmiany, tak, albo zignorowany, no to, to jest na pewno miejsce, w którym, w którym po prostu chcę, chcę pracować. Asia pyta, co polecasz prócz Golemana? Jakie ćwiczenia, jakie książki? Wiem, że masz polecajki, także, także śmiało. Co, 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 co To jest moment na polecajki.
Okej, dobra. Czy to jest ten moment na moje polecajki? Dobra, e, to słuchajcie, em, może tak, od takich, które są dostępne w ogóle, bo mam jedną książkę, której się nie da kupić, także sorry, takie świetne polecenie.
No, to wyzwanie, wiesz. <laughs>
Dobra, e, jest taka książka, Emocje i nastrój, widzę, że tło nie chce chwycić, to jest książka Daniela Jerzego Żyżniewskiego. E, I ona, em, jest świetna, ponieważ pokazuje nam troszeczkę właśnie z takiej budowy mózgu, trochę takiej teorii na temat tego, jak w ogóle mózg funkcjonuje, ale też rozkłada te emocje na części pierwsze, że my naprawdę zaczynamy rozumieć, po co one nam służą, nie? E, dużo łatwiej rozumieć swoje reakcje, dużo ro-, łatwiej też zauważyć korzyści z tego, że emocja jest, nie? Czyli jak ona może usprawnić moje myślenie. E, kolejną polecajkę tutaj mam, to jest książka, która się nazywa Narysuj swoje uczucia. Widać? Widać, o. I tutaj to jest akto-, e, autorka Rukmini Pador.
Widać, widać.
Em, i tu jest to zestaw takich ćwiczeń, bo to jest taka książka bardzo ćwiczeniowa, które nam mają pomóc wyrażać emocje, nazywać emocje, nie? Czyli też, e, rozwijamy właśnie ten pierwszy komponent. E, I o, taka książka, którą kiedyś randomowo kupiłam sobie w Empiku.
Tak na siebie chyba.
A, <laughs> o, o.
O, o, o.
Dlaczego nie uczą nas tego w szkole? Alice Sheldon. To jest o potrzebach po prostu, żeby nauczyć się interpretować, zauważać i, e, zaspokajać własne potrzeby. Potrzeby w takim samym rozumieniu, jakie znajdziecie w Porozumieniu bez przemocy. Em, I Porozumienie bez przemocy też polecam.
No, porozumienie bez przemocy. Ja tak cały czas wracam myślą do tego, co ty powiedziałaś wcześniej, tak, że jeżeli pierwszy raz wchodzimy w temat porozumienia bez przemocy, to się, to się nam wydaje takie rzeczywiście kwadratowe, trudne do, trudne do wdrożenia. Ja miałam kiedyś przyjemność pracować z zespołem, może nie pracować, ale poznać zespół, który bardzo mocno codziennie komunikował się zgodnie z zasadami N V C.
Mhm.
I jeszcze do tego oni bardzo mocno pracowali na talentach Gallupa. Dochodziło do tego, że oni jak się przedstawiali, to mówili swoje imię, nazwisko i trójkę najmocniejszą Gallupa.
Mhm. Okej.
bo dla nich to było takie bardzo mocno, bardzo, bardzo duże ułatwienie w identyfikacji.
Mhm.
Ale rzeczywiście sposób, w który oni mówili, był bardzo, bardzo specyficzny. Tam wręcz dochodziło do takich wyzwań, że w ramach onboardingu każdy nowy pracownik, który przychodził spoza organizacji, musiał, musiał przechodzić osobne szkolenie z N V C, bo jeśli go nie miał, to on nie był się w stanie dogadać z pozostałą.
Okej, no, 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 rozumiem, że to już się stało takie specyficzne. Em, ja myślę, że jeśli chodzi o N V C, to jest tak, że im bardziej ludzie stają w tym biegli, tym mniej słychać to, mm, ten szablon, nie? W sposobie mówienia. Bo to, co tam jest najważniejsze, to właśnie to, żeby zrozumieć czyjąś potrzebę, e, i żeby zrozumieć własną potrzebę i jakby pokazać człowiekowi, jak na przykład one nie idą w parze, e, albo właśnie idą w parze. Em, jeszcze mia-, miałam powiedzieć, że jeszcze jest jedna polecajka, to słuchajcie, ja mam tylko, widzicie, ksero. Bo jak pisałam pracę magisterską, to w bibliotece mogłam kserować i tej książki się nie da kupić. E, to jest książka pod tytułem Inteligentny emocjonalnie menadżer. E, autorzy, e, David Caruso i Peter Salovey. E, I, e, tak, ta książka to jest naprawdę skarbnica wiedzy. Jakby się Wam gdzieś udało dostać ją z drugiej ręki, to polecam.
Trzymamy, słuchajcie, wszyscy dzisiaj uderzają na O L X, Vinted i inne, inne, inne miejsca, inne miejsca w sieci. Ja mam do Ciebie, Karolina, jeszcze jedno pytanie. Czy masz jakieś przykłady z życia, biznesu, może od uczestników Twoich szkoleń, konsultacji, gdzie rzeczywiście ta inteligencja emocjonalna i praca nad nią realnie się przy, przy, przydała? No, mówiłaś o kwestii feedbacku, tak? I to jest coś, co ja bardzo kupuję, bo feedback jest wyzwaniem, znaczy ja nie znam organizacji, w której feedback nie jest wyzwaniem, absolutnie.
Mhm.
To pewnie też wynika z tego, że my jako ludzie mamy ogromną trudność z przekazywaniem feedbacku, ale też z jego, z jego przyjmowaniem. Ale czy masz jeszcze jakieś takie inne życiowe przykłady, gdzie, gdzie ta inteligencja emocjonalna bardzo się może przydać?
E, wiesz co, em, myślę, że taki najciekawszy przykład, bo tak jak powiedziałam na początku, mm, sama diagnoza nie sprawi tego, że ludzie później będą mieli te anegdotki, nie? Bo jeżeli oni nie pracują z tym wyniku, wynikiem, to najczęściej nie będą ich mieli. Mm, ale, ym, miałam właśnie takiego klienta, e, któremu wyszedł bardzo, mm, wysoki ten wynik inteligencji emocjonalnej, e, szczególnie w tym aspekcie asymilacji. Asymilacja emocji, czyli to integrowanie z myśleniem i działaniem. Ja to wyjaśnię bardziej, bo to jest bardzo, mm, nieintuicyjne. E, chodzi o to, że m-, my, jeżeli mamy wysoko rozwiniętą tą umiejętność, to wiemy, em, jak emocja, e, co emocja z nami robi, nie? Czyli na przykład jeżeli, e, się boję, to będę, e, bardziej miała wyostrzoną uwagę, będę widziała więcej ryzyk. Jeżeli jestem podekscytowana i się cieszę, e, to będę właśnie miała tendencję do ignorowania ryzyk, nie? Jeżeli jestem, e, wściekła, no to, e, nie będę skłonna przyjąć perspektywy drugiej strony i tak dalej. No i on właśnie miał, em, tą kompetencję wysoko rozwiniętą, aczkolwiek zupełnie nie był tego świadomy. Ja mu to jakby nazwałam, pokazałam mu, kiedy on to robi, jak on to robi. On na przykład podzielił się tym, że jak prowadzi jako hiring manager rozmowy rekrutacyjne, no to wie, że jak ludzie się stresują, to im gorzej idzie, więc on zawsze na początku coś zrobi, żeby, roz-, żeby ta atmosfera nie była taka napięta, żeby może się pojawiło trochę humoru. I on to robił właśnie dlatego, że zauważył, jak ten stres wpływa na człowieka. No i później jak właśnie go pytałam, jak, jak dalej mu idzie, powiedzmy, ta praca po, po tym szkoleniu, po tej diagnozie, no to powiedział, że po pierwsze, ponieważ zauważył tą kompetencję, to jest dużo w stanie, jest w stanie dużo częściej jej używać, ale też on jest liderem i jest w stanie jakby zachęcać innych, żeby to zauważali, nie? Więc myślę, że to jest taki quick win, a, a bardzo fajny efekt.
No, ja myślę sobie, że ta kompetencja inteligencji emocjonalnej, szczególnie u liderów, szczególnie w tym czasie, gdzie ta rola lidera bardzo mocno się zmienia w organizacjach i bardzo mocno rozmawiamy z jednej strony o wypaleniu zawodowym liderów.
Mhm.
Przypominam bardzo smutne dane Gallupa, jeden na dwóch menadżerów na świecie jest wypalonych zawodowo, więc z jednej strony mamy tych wypalonych liderów, od których wymaga się coraz więcej i więcej.
Mhm.
Coraz więcej mówi się o tym, że właśnie oni powinni no też tymi emocjami w zespole zarządzać, a jak oni mają zarządzać emocjami, skoro często sami nie potrafią zarządzać, zarządzać swoimi, swoimi emocjami. No dobra, Karolina, to podsumowując, gdybyś miała podać takie trzy kroki, trzy jakieś takie tipy, od czego najlepiej zacząć pracę z inteligencją emocjonalną?
Ja bym um, mimo wszystko poleciła zacząć od tej diagnozy, um, dlatego że ten pierwszy krok właśnie samoświadomości jest bardzo kluczowy, żeby później wiedzieć, nad czym w pierwszej kolejności pracować i żeby w ogóle wiedzieć, jakimi zaso- zasobami my dysponujemy, no nie?
Mhm.
Um, kolejny krok, no to jest jakby dalej samoświadomość, czyli obserwowanie siebie. Mam już ten wynik, ale teraz, żebym ja zauważyła, co on dla mnie oznacza, jak na co dzień przejawia się to, że ten wynik jest, nie wiem, obniżony, średni, podwyższony albo wysoki, nie? Bo tam się taką terminologią posługujemy. No i kolejny krok, no to jest właśnie, tu znowu albo można z, z trenerem to poćwiczyć, ale można też samemu, tak jak Wam przed chwilą pokazywałam, po prostu kupić sobie chociaż jedną książkę z chociaż jednego obszaru, czy to właśnie z obszaru percepcji, czy z obszaru rozumienia, czy z obszaru zarządzania lub asymilacji emocjami. I po prostu małymi kroczkami, nie? Nie rzucać się na wszystko od razu. Ja zauważyłam też, że bardzo dobre efekty daje, jak się w pierwszej kolejności pracuje nad rozumieniem, czyli właśnie, żeby tak trochę od tej strony naukowej zainteresować się W jaki sposób te emocje powstają, dlaczego one powstają, po co one powstają, nie?
Mhm. Mhm.
Co one nam robią, co się dzieje z naszym mózgiem, a bo, bo myślę, że to ułatwia później rozwijanie wszystkich pozostałych komponentów.
I mamy jeszcze pytanie od Kasi. Myśmy trochę mówiły o pracy w ramach zespołu, ale mam wrażenie, że ono jest trochę pod innym kątem. Czy takie treningi lepiej zaplanować dla grupy liderów, czyli czy, czy grupa liderów w jednym zespole może pracować razem, czy lepiej, żeby to była praca indywidualna ze względu na właśnie na różnice personalne, ale też pewnie różnice w wyniku?
E, ja bym zdecydowanie polecała grupowe szkolenia. E, one też są, em, bardziej skuteczne, dlatego że jak robimy jakieś ćwiczenie, to pojawiają się różne sposoby podejścia do tych ćwiczeń. E, różne jakieś, mm, no tu nie mogę powiedzieć o rozwiązaniu, tak, no bo te ćwiczenia, które się wykonuje w inteligencji emocjonalnej, no to one nie mają jednego rozwiązania zazwyczaj, e, ale właśnie różne perspektywy, e, i to też samo w sobie uczy nas. Em, jest ciekawiej, jest bardziej angażująco. Em, taki trening jeden na jeden myślę, że może być dobry dla osoby, która ma jakiś duży lęk, ma dużą obawę przed właśnie takim otwarciem się na innych, em, i, i będzie się czuć bardziej bezpiecznie, aczkolwiek uważam, że grupowy trening jest bardziej skuteczny.
Okej, super. Bardzo, bardzo dziękuję, Karolina. Tutaj jeszcze pojawił się komentarz, że tak, małe kroczki i systematyczność. No słuchajcie, z tą systematycznością to jest tak, że ona jest potrzebna we wszystkim, szczególnie w tych obszarach związanych z samodoskonaleniem.
Mhm.
Pewnie byłoby łatwiej, gdyby samodoskonalenie przychodziło nam o tak, po prostu podjęlibyśmy decyzję, że chcemy być lepsi i tak by się po prostu działo, ale niestety.
Mhm. E, teraz mi się przypomniała, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, em, dla posiadaczy iPhone'ów. <laughs> W aplikacji Zdrowie jest dziennik emocji. Oczywiście taki dziennik można też sobie robić na kartce. E, są też inne aplikacje, które można na pewno pobrać na Androida albo na inne urządzenia. E, aczkolwiek no ja po prostu mam iPhone'a, więc znam to, co tam jest. E, to jest aplikacja, która nas zachęca do tego, żeby codziennie zaznaczyć, jak się czujemy, czyli najpierw określamy, czy to jest dobrze, czy źle, e, a potem właśnie, żeby starać się nazwać tą emocję. E, I to też jest dobry pierwszy krok.
No w ogóle takie chyba monitorowanie emocji. Ja myślę, że takich apek pewnie jest więcej.
Mhm.
Wiem też, że część osób poleca coś takiego, co się nazywa dzienniki wieloletnie, czyli takie dzienniki, które pozwalają na przykład przez pięć lat monitorować sobie, sobie siebie i wtedy pod każdą datą macie pięć przestrzeni na, na wpisanie swoich, swojego konkretnego nastroju, emocji, tego jak się w danym momencie czujecie i to fajnie też widać na przestrzeni lat, jak człowiek się, jak człowiek się rozwija.
Mhm.
Karolina, bardzo Ci dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę. Z komentarzy wnioskuję, że udało nam się zainspirować i, i zachęcić do refleksji naszych dzisiejszych uczestników. Drodzy, bardzo Wam dziękuję. Przypominam, że nagranie będzie dostępne na profilu Symmetrical na LinkedInie, będzie również, będzie również dostępne na YouTubie. Kasiu, Karolina polecała książki, także o właśnie, to jeszcze szybka przypominajka, to co polecamy? Emocje i nastrój, tak?
Mhm, tak, tak. W tym kontekście rozpoznawania to może mniej, bardziej rozumienia, a jeśli chodzi o rozpoznawanie, no to póki co ja bym powiedziała, że ta książka to jest na nas samych.
Narysuj swoje uczucia.
I jeszcze jest taka strona Atlas Emocji. Po angielsku jak wpiszecie, to Wam się wy-, wy-, wyświetli i tam też znajdziecie informacje pomocne.
Okej, super. Asia jest znowu zainspirowana, właśnie o to nam chodziło. Cieszymy się, że wychodzicie dzisiaj z kolejnymi H R hackami do pracy nad sobą, ale też do pracy w ramach może H R-owych zespołów, zespołów albo może po prostu zespołów w waszych organizacjach. Karolina, bardzo dziękuję Ci za naszą dzisiejszą rozmowę.
Ja Ci też dziękuję.
Ja zachęcam, żebyście koniecznie dodali Karolinę do znajomych albo po prostu śledzili ją na LinkedInie, bo regularnie o inteligencji emocjonalnej, ale nie tylko pisze i to jest na pewno człowiek, którego warto mieć na swoim radarze. A ja już dzisiaj dziękuję Wam za dzisiejsze H R Hacki. Jak zwykle dziękuję gospodarzowi naszych spotkań, czyli Symmetricalowi. No i widzimy się za dwa tygodnie na kolejnych H R Hackach. Ja nazywam się Maja Gojtowska. Do zobaczenia.
Cześć, do zobaczenia.